Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarbki, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was filmikiem pod tytułem Nie mogę na to pozwolić. Oczywista oczywistość, moi drodzy, nie mogę pozwolić na naiwność konsumenta. Nie mogę pozwolić na to, aby konsument nabrał się na taki produkt. Nie mogę pozwolić na to, aby konsument wydał taką sumę na kosmetyk w pełni bezwartościowy, którego skład pozostawia wiele do życzenia i jednoznacznie kosztuje bardzo dużo. Nowa przegenialna formuła odmładzania, fantastyczne polimery, które cofają zmarszczki, wygładzają skórę, intensywnie ją nawilżają i regenerują. Produkt, o którym dzisiaj będzie mowa, kosztuje prawie pięćset złotych. Pojemność tego produktu jest to siedem albo dziewięć mililitrów, moi drodzy. Skład jest krótki, ale pozwala mi to w pełni na to, abym mógł nagrać dla Was film ostrzegawczy, aby się tym produktem zdecydowanie nie interesować. Dzisiaj będzie mowa o kosmetyku Sensai. Na temat Sensai film bez ściemy był na moim kanale w tamtym roku. Kosmetyki, które są dostępne w perfumeriach Douglas, kosmetyki z jedwabiem, które mają naszą skórę odmładzać, idealnie nawilżać, wygładzać, zapewniać efekt silk skin, czyli takiej jedwabiście wygładzonej, lśniącej skóry. Ale również chcę ostrzec nowych widzów, którzy niedawno dołączyli na mój kanał, czyli go zasubskrybowali i oczywista oczywistość, nie musieli wszystkich filmów oglądać. I może nie natrafili na film o kosmetykach Sensai, a kosmetyki Sensai są przez nich stosowane. Sensai jest to marka japońska, która testuje swoje kosmetyki na zwierzętach. To jest pierwsza bardzo, bardzo ważna sprawa. Druga bardzo, bardzo ważna sprawa jest taka, że kosmetyki Sensai nie są warte nawet złotówki. Co z tego, że mamy przepiękny design opakowania, przepięknie to zapakowane, przecudowne zestawy w atrakcyjnych cenach, jak kosmetyki Sensai nie są warte złotóweczki, moi drodzy. Sztuczne polimery oblepiają skórę, sprawiają wrażenie takiej właśnie silk skin, która jest wygładzona, lśniąca. Macie prawo wtedy myśleć, że kosmetyk działa. Działa na powierzchni w efekt natychmiast sztucznym obklejeniem skóry, ale tak naprawdę długoterminowo w głębszych warstwach skóry nie dzieje się zupełnie nic. Nie ma żadnych długoterminowych efektów i kosmetyki Sensai są tak promowane w Douglasie, tak wciskane, że to jest bardzo luksusowa linia kosmetyczna zaraz przed La Prairie. O La Prairie też był filmik na moim kanale, totalny skandal, moi drodzy. Że Sensai odmłodzi waszą skórę, da taki efekt, jakiego wam nie dał jakikolwiek kosmetyk używany przez was. Że wszystkie inne kosmetyki są passé, a Sensai jest cud, bajeczka, rewelacja. Bardzo droga, idealna pielęgnacja, luksusowa o ukierunkowanym działaniu przeciwzmarszczkowym. To jest jedna wielka bzdura i jeden wielki absurd, moi drodzy.
Także nie przeciągając, przechodzimy do najnowszego produktu, który został wypuszczony przez markę Sensai. Kosztuje no prawie pięćset złotych, ma małą pojemność i ma bardzo prościutki skład, który jest warty zaprezentowania Wam na wizji. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Przechodzimy do głównego tematu. Będziemy mówić o nowości kosmetycznej Biomimesis Potion. Serum nawilżające, dziewięć mililitrów, moi kochani, czterysta pięćdziesiąt pięć złotych. No to nie jest półka zdecydowanie La Prairie z nylonem, mikroplastikami i tak dalej, że tysiąc dziewięćset złotych, dwa tysiące, trzy, cztery tysiące. No ale czterysta pięćdziesiąt pięć złotych, no to już jest zdecydowanie bardzo wysoka kwota. I za tą kwotę my możemy mieć ułożoną w pełni synchronizowaną pielęgnację na dwa trzy miesiące. Zdecydowanie, moi drodzy. I teraz przejdę do zagranicznej strony Sensai i Wam przeczytam główne obietnice, które Sensai tutaj obiecuje. Pierwsza na świecie warstewka z mikrowłókien nadająca skórze odmładzającą moc. Cud bajeczka. To jest opis całokształtny, marketingowy tej linii Sensai, ale teraz przejdziemy sobie do głównego gwiazdora tego filmu, czyli Biomimesis Potion. Ten wyspecjalizowany roztwór polimerowy jest umieszczany wewnątrz Biomimesis, by natryskiwać warstewkę z mikrowłókien chroniącą skórę przed czynnikami zewnętrznymi, takimi jak suchość i otarcia. W połączeniu z efektor warstewka z mikrowłókien pomaga utrzymywać odpowiednie nawilżenie skóry i zwiększa skuteczność nocnej pielęgnacji. No tak, w blokowaniu transportu substancji czynnych na pewno. Wzmacniając warstwę ochronną dla nawilżenia, czego efektem jest silk skin, skóra jak jedwab. Okej, i teraz Was bardzo serdecznie zapraszam do tabelki z obrazkiem tego produktu, jak i również z jego składem. Ocencie sami, czy naprawdę warto wydać jest czterysta pięćdziesiąt pięć złotych za kosmetyk o tak małej pojemności, no i z takim składem. Także serdecznie Was zapraszam do tabelki. No i przejdźmy do składu od A do Z, moi drodzy, cudownego Biomimesis od Sensai, który wygładza, idealizuje skórę, cofa zmarszczki, wypełnia. Alkohol, alkohol denaturyzowany, krótka piłeczka, rozwalanie bariery lipidowej, odwadnianie skóry, nośnik przenikania, który działa bardzo drastycznie na naszą skórę. Zdecydowanie są bezpieczniejsze nośniki przenikania substancji czynnych, na przykład metylpropanediol bądź czysty propanediol. Są to przegenialne nośniki przenikania substancji czynnych, które nie rozwalają bariery lipidowej, a alkohol denaturyzowany, mimo tego, że on odparowuje, to zdąży zrobić już piekło. Totalnie rozwalić barierę lipidową, odwodnić skórę i ją silnie, ale to silnie wysuszyć. A to chyba nie o to chodzi w kompleksowej pielęgnacji skóry dojrzałej i w prewencyjnej pielęgnacji przeciwstarzeniowej, aby ją wysuszać. Później mamy poliwinyl butyral, czyli mamy polimer, który jest podobny do alkoholu poliwinylowego, który powoduje zastyganie maseczek peel-off i że możemy je zerwać w jednym kawałku, czyli w takiej folii. No to tutaj mamy taki polimer, który oblepi waszą skórę, nie będzie się zachowywał jak alkohol poliwinylowy, czyli będzie schodzić płatami po prostu ze skóry jak maska peel-off, tylko on pozostanie. I on może wam dawać takie złudne wrażenie uniesienia owalu, wykonturowania skóry, liftingu i naprawdę w tym efekcie możecie się zakochać, kochani, ale ten efekt nie jest długoterminowy. W głębszych warstwach skóry skóra jest po prostu wściekła. Bariera lipidowa rozwalona, polimer to ukrył. Celowe zagrywki, moi drodzy. Po tym poliwinylu mamy dimetikonę. Łatwo zmywalny silikon, emolient, jak najbardziej. Do dimetikonu w czystej postaci nic nie mam, ale dimetikone cross polymer bądź winyl dimetikone cross polymer są to mikroplastiki. Także dziękuję. Tutaj mamy czysty emolient, silikon łatwo zmywalny, dimetikone jeszcze ujdzie. Mamy P E G osiem, który tutaj stabilizuje całą formułę preparatu i rakotwórcze B H T. Rakotwórczy antyoksydant, przeciwutleniacz, który jest kancerogenny, który może upośledzać funkcjonowanie wątroby i nerek, układu oddechowego, który kumuluje się w organizmie. Za to, moi kochani konsumenci, płacicie czterysta pięćdziesiąt pięć złotych. Za to. Żadnego składnika aktywnego, żadnego wyciągu, żadnych peptydów, żadnych ceramidów, żadnych witamin. Ten skład jest po prostu bezwartościowym oblepiaczem i wypełniaczem takim chwilowym skóry. To jest jeden wielki śmieć, nie warty nawet grosza. A jeszcze jak pomyślę, że to było testowane na zwierzętach, to już totalnie mnie, y, po prostu złość tutaj łapie. Kosmetyk nie jest warty uwagi, nie jest warty zainteresowania i nie jest warty swojej ceny. I jeszcze Sensai tutaj do tego Biomimesis Potion rekomenduje zakupienie dyfuzoru, który powoduje, e, uwalnianie się tego produktu, żebyście nie musieli tego wylewać, e, oczywiście sobie z saszetki na dłoń, tylko żeby wam ekskluzywny dyfuzor dawał po dwie, trzy kropelki tego cudu. I posłuchajcie, ten cudowny dyfuzor, moi drodzy, kosztuje dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Czyli za kompleksową pielęgnację przeciwzmarszczkową musicie zapłacić ponad trzy tysiące złotych. Ponad trzy tysiące złotych. E, oczywiście Biomimesis Potion, czyli mikroplastikowy syf z B H T i do tego cudowny dyfuzor, który będzie uwalniał formułę Sensai, który będzie idealizować waszą skórę. To jest jeden wielki absurd i jeden wielki kit, moi drodzy.
Dyfuzor dwa tysiące, prawie trzy tysiące, po to, aby włożyć tam cudowną saszetkę za czterysta pięćdziesiąt pięć złotych, żeby już klient nie musiał się bawić w otwieranie tej saszetki i przelewał sobie po dwie, trzy kropelki tego Biomimesis Potion, tylko żeby włożyć w dyfuzor za trzy tysiące, bo ten dyfuzor wygląda cudownie i po prostu aplikować sobie plastik na twarz z B H T i z alkoholem denaturyzowanym. Kompleksowa pielęgnacja za trzy tysiące złotych, która nie wniesie zdecydowanie nic do waszej pielęgnacji, nie wykaże jakichkolwiek właściwości pielęgnacyjnych, a zdecydowanie pogorszy stan waszej skóry. Alkohol denaturyzowany, poliwinyl, polimer, moi drodzy, B H T. Serdecznie dziękuję. Nawet tego, jakże mamy tutaj emolient bardzo łatwo zmywalny Dimeticon, który jest silikonem łatwo zmywalnym i on jest emolientem i zatrzymuje wilgoć w naskórku, to w tym przypadku nawet Dimeticon w połączeniu z alkoholem denaturyzowanym nie da sobie z tym rady. Nie zatrzyma tej wilgoci w naskórku. Ta skóra będzie odwodniona, bariera lipidowa będzie naruszona, rozwalona, a z perspektywy długoterminowego stosowania kosmetyków z alkoholem denaturyzowanym możecie się pozbyć trwale bariery lipidowej. Co oczywiście wasza skóra ukaże przepiękną nadwrażliwością, stałą nadwrażliwością, intensywnym rumieniem i pomyślicie sobie, kiedyś mieliście skórę normalną, bezproblemową, nagle zaczęła się czerwienić, nagle jest cały czas rozdrażniona, nie toleruje większości kosmetyków, ciągle jest zaczerwieniona, ciągle jest podrażniona, ciągle mam suche skórki mimo wykonywanych regularnych peelingów. Są to symptomy rozwalonej bariery lipidowej, moi drodzy. Odbudowa bariery lipidowej trwa bardzo długo, także rozważcie sami, czy warto używać taki kosmetyk bądź jakikolwiek kosmetyk z zawartością alkoholu denaturyzowanego. Z mojej strony ta linia Sensai jest jeden zwykłym śmieciem testowanym na zwierzętach, nie wartym nawet złotówki. Także jeżeli wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki, oczywista oczywistość, zawsze was muszę tutaj zabuziakować. Hejka!